Co rozwinęły w Tobie studia?
Jest to bardzo ciekawe pytanie. Też jakby charakterystyka naszych studiów jest taka, że jakby posiadamy bardzo szeroki wachlarz przedmiotów i jakby rozwijamy bardzo różne kompetencje, więc u różnych osób mogą się to trochę różnić. Ja jestem na analizie danych, więc u mnie to były przede wszystkim kompetencje związane z analizą danych, ze statystyką, z różnymi programowaniami, z marketingiem, ale też z prowadzeniem ogólnie badań też ilościowych, jakościowych. Ale na pewno też studia socjologiczne wyrabiają w ludziach to, co się mówi właśnie tą wyobraźnię socjologiczną, prawdę, czyli tą większą świadomość, czy to właśnie jakby problemów społecznych, czy to jakby samego umiejscowienia siebie jakoś w społeczeństwie i pozwalają jakoś szerzej ująć te problemy, o których jakby dotykają nas wszystkich, prawda, czy to właśnie jakby rynek pracy, czy to właśnie edukacja, czy to właśnie jakby wszelakie inne problemy społeczne, czy nawet nie problemy, tylko to, co po prostu robimy jak ludzie, czyli spotykamy się, mamy przyjaciół, chodzimy na imprezy.
Na pewno pozwoliły mi bardziej rozwijać swoje zainteresowania. Pokazały mi też, że jeżeli czegoś nie poszukam na własną rękę, to po prostu się tego nie dowiem. A dodatkowo nauczyły mnie, jak szukać tej wiedzy również od wykładowców, którzy są w stanie naprawdę przekazać jej ogrom.
Zależy, o co pytamy tak naprawdę, bo studia rozwinęły we mnie wiele rzeczy w różnych dziedzinach. Jako studentka w ogóle w kwestii studiowania, co to jest w nauce, bo ponieważ teraz realizuję sama swoje badania, jest to naprawdę bardzo istotna rzecz. Jestem w różnych projektach pracuję badawczych, więc na pewno rozwinęły mnie tutaj jako badaczkę, jako studentkę, ale również jako człowieka i również jako człowieka społecznego. Przez to, że również byłam przewodniczącą koła naukowego, pracy z ludźmi i takiej pracy czasami charytatywnej, czasami naukowej, ale też jak bardzo ludzie potrafią być kolektywem i działać w jedną stronę.
Myślę, że przede wszystkim takie umiejętności miękkie, co może się, nie wiem, wydać czymś zaskakującym, że być może w jakiejś takiej opinii wielu osób studia polegają właśnie na wkuwaniu i na przyswajaniu jakiejś określonej akademickiej wiedzy, ale myślę, że te akurat konkretne studia, które wybrałem, umożliwiły mi po prostu studiowanie właśnie w takiej praktycznej formie i też nabycie tych kompetencji właśnie miękkich, przede wszystkim jeżeli chodzi o kontakt z ludźmi, o właśnie umiejętność rozmowy, umiejętność zadawania pytań. Myślę, że to jest coś, co w przyszłości jakoś może mi się zdecydowanie przydać.